Siema mordeczki, nagram sobie giereczkę, w którą grać nie będę, bo z tego co widziałem to jest jakiś okres próbny, a potem o, jakiś serwer, coś. A potem... No co potem? Potem powiedzą mi pewnie płać albo spierdalaj, no i bardzo grzecznie będę musiał spierdalać. Jakaś... Dobra, mnie ciekawi po prostu jak ta gra wygląda, co w tym jest. Przejrzałem sobie już przed filmikiem, jakie są tutaj postacie, a trochę ich jest do wyboru. Nie będę czytał tych nazw, bo niektóre są dla mnie za trudne. I tyle. Tylko wam pokażę i sobie coś wybiorę, bo no fajnie to jest zrobione, ładnie graficznie. Wejście na każdą postać jakieś jest. No inny poziom gry niż Metin na pewno. Tylko na chuj mu ta biżuteria na ryju, to ja nie wiem jak on jak on może w ogóle funkcjonować. No. Ten to wygląda jak jakiś ze Sparty i tyle. A tak to głównie są kobiety, bo tu prawie facetów nie ma do wyboru. No tu nie, nie ma tak akurat, zauważyłem, że wybierasz charakter i potem płeć, bo to jest już płeć z charakterem, nie? Fajnie to wygląda. Taki Freljord. Dwa Jedi jakiś. No to jest spoko. Ten dojebany berserker. Ale wszystkie postacie są, widzę po tych filmikach na dole ze skillami dynamiczne. Tutaj nie ma czegoś takiego spokojnego bardziej. Tu mnie Pandorą zaśmierdziało. Striker. I to praktycznie to samo co Berserker mi się kojarzy. Napierdala się pięściami i tyle. Spoko raczej.
To jest sztosik jakiś. Dark Knight, to za mroczny rycerz musi być, no nic innego. Ściszałem tą muzykę w chuj, ale dalej napierdala. Hmm. Dobra, i to co mnie ciekawi, to takie czarodzieje różne. Tu skille takie, takie. Ale fajne, z piorunami. Ten jaki ma? Mhm. No bo nie wiem, co jest fajniejsze. Znaczy wiecie, no ja i tak się tu nie nagram, a w ogóle ta jak ona funkcjonuje? Bo nie patrzyłem na filmik. Telefon, telefon. No, halo. No będę, będę jeszcze. Dobra. No. No po. Takie raczej spoko to, ale nie wiem. W sensie najbardziej to by się chyba magicznie pograło. A dobra tam. To i tak jest na chwilę. Będziemy walić yy, siekierą. Hmm. Style jakieś tu pewnie. O, look. Nie, to. Z tymi pazurami, z tym futrem. Lepiej to wygląda. Nie, to. Oryginalnie zostaje. Taka biała. Bardziej. <laughs> Dobra, niech będzie mniej więcej to, co było. Znaczy, nie będę za dużo kombinował. Tatuaże. Aha, bo to są jakieś inne do wyboru po prostu. Psz. <laughs> Nie, nie chuja.
Nie, to jest najlepsze, najfajniejsze, dobra. Sami wybrali zajebisty styl i tyle. Mm. <laughs> Uśmiechy takie. <laughs> Ja pierdolę. Zamknięte oczy cały czas? Nie, to bardziej. Tak zwyczajnie. O. Fajnie, można zrobić podgląd w różnych warunkach. Naprawdę dużo obmyślone tu jest. Ojej, moje oczy. Pierdolę. Tak jest okej. Okay. Horoskop. Wagon, klucz, kurwa. Słoń. Czarny smok. Nie wiem, czy to ma coś do umiejętności później. Dobra, czarny smoczek. Może być to oklepane trochę, ale... Ale nie mogę tego kliknąć, czy o co chodzi? A nie, to już jest kliknięte i... Aha, chyba. Aha, można zobaczyć różne te... Dobra, nieważne. <laughs> Zbliżenie złe. E, o, dialogi jeszcze. Jakieś czy coś. Monolog bardziej. No mów coś, no.
あーい。
Kurde, ale słowa. Ojej, ojej. Mmm. Co się zmienia? Chuj wie. Aha. Coś takiego. Czyli tu będzie chodziło o to. To nie wiem, jak ma być, ale o, tak. I w górę, wysoko. Tak się dziwnie przesuwa to wszystko. Głowę nie zmienisz. To pudzian taki, kurwa, będzie. Naszprycowane wszystko. O, to jest naszprycowane. Wielka baba będzie.
No i dobra. Gigant kurwa taki. O szyję jeszcze można. Y, y. <laughs> Żyrafa. Dobra. Tatuaże, o. Inne nie, to jest spoko, to jest naprawdę spoko to, co jest domyślnie. Hu, hu, hu. A tu o co chodzi? Dobra, jebać. Jest okej, nie będę tu kombinował bardziej. Mm. Włosy? Nie, nie chcę chyba zmieniać. Wszystko jest git, dobra. A, imię. No i dobra, Deinoss po prostu i tyle. Uuu, mm. To zrobimy tak jak na Metinie. Jestem podpisywany. Co? No to pewnie dużo osób w to gra. To niech to będzie o. Ale to na pewno będzie zajęte. No jak nie, jak tak. Bardziej w takim razie, bardziej, bardziej nie wiem. Jakieś imię trzeba wymyślić. <laughs> Dejna i chuj. Nie też? Na bank. Nie ma tu wolnych ników teraz. Mmm. No nie ma pomysłu. I tyle, dobra, niech będzie tak. No, no jak, nie, bez jaj. No nie, co, to już wszystko jest? A nie, coś innego. Aha, ja już rozumiem, co robię źle. Albo w ogóle wpiszę tak. Jak kupi, to tak jest, nie? Najpierw to muszę kliknąć, a później o. Sprawdzić muszę, czy jest zajęte, czy nie jest. O. Aha, czyli nie było jeszcze mojego niku. Ale jaja. No i dobra. Ale nie, czemu te ciuszki inne były?
Wybrałem inne ciuszki. Nie wiem, o co tu chodzi, jak to działa. Zobaczymy, jak się w to gra. Dużo czasu nie mam do wyjścia z domu. Chociaż chwilkę zobaczymy. Hmm. Ładowanie. Kurwa, jakiś filmik na wejście.
Are you awake?
Przygotowany. Mhm. Co robię tabem? Klikam, ale... A W sobie idę. Tym sobie idę. A ona sama idzie jak chce na razie chyba. A nie, teraz idzie ok, tak normalnie. Czym ona chce ze mną gadać? A nie, R-ką, dobra.
Was it a nightmare? You even cried out. Look there, the red sun will soon set, and we must be on our way. It's been a difficult journey. Only you have ever made it this far. Now let's press onward.
Aha, nie można tego pominąć.
We're almost there.
Aha, kontrola myszkę sobie włączam i wyłączam. No i dobra, mogę sobie tak biec. Tym sobie będę bić. Jakie mam ciuszki? Jeszcze inne jakieś. No, to nie jest to samo. Ale grafika ładna. Już? Stoi.
At last we've arrived. At the Ator's cradle.
Soon a giant shall be awakened here. And then we shall reach our final destination.
A, taka klasa też była, bardzo fajna, właśnie.
Your journey ends here.
Nie ruszała ustami mówiąc.
Just as planned. Again, I trust you'll take care of it.
Tam rusza, tamta nie. Aha, na początku już pojedynek jakiś. Dobra, ja mogę bić tak na razie. Prawym jakiś zamach. Lewym po prostu walę. A, to tak. Na początku tak prosto, bo jeszcze skilli nie mam, nic nie mam.
How shalt thou pay for thine sins?
Careful now, it's not over yet.
Paint the sun crimson with their blood.
No, trochę jakby się Z pojawiał w ogóle. Ej, fajne, mi się to podoba.
Foolish mortals. You're not hurt, are you? I admire your resilience.
Nie dobra, była jakaś napierdalanka. Szkoda, że nie można tego pomijać wszystkiego. Znaczy szkoda, nie, nie do końca, bo można obejrzeć sobie, co tam prezentują, ale...
That is the colossal weapon of ancient Kabur, the Ator. Gaze upon it, the key to our final destination. Quickly now, after it.
Co, mam najebać go, czy nie? Jak on idzie w inną stronę. Ja muszę go złapać i najebać pewnie, ta. Shift W? A, no żeby biec szybko, no to wiem. To weź go teraz dogoń.
Skąd ja ten topór będę brał potem? Ale się dziwnie steruje tak. A shift wystarczyło raz kliknąć, okej, dobrze wiedzieć. Kawał pustyni jest do przebiegnięcia, ja pierdolę. Ciekawe, czy tam do tej wiochy bym sobie mógł dobiec. O ile bym zdążył, zanim się tutaj coś by wydarzyło. Aha, tak po prostu wyjmuję broń i tarczę, okej. No, zatrzymał się, dobra. No kurde, chcę na niego patrzeć. <laughs> Aha, filmik jeszcze do tego jakiś. Inne niebo trochę na filmie, a na tym, ale... A, ona sobie na wielbłądzie przyjechała. A, teraz niby obie na wielbłądach, a ja musiałem biec.
The tour, take me to Hystria. Why is nothing happening? Is this another of that fossil Cartian's tricks?
Czemu ona ma jakieś obcasy? Co ją głowa boli? Co się dzieje z tym?
No, trochę się nie dziwię, że ta gierka jest płatną gierką. Aha. Czyli skończony cały samouczek czy coś tam, tak? Cały wstęp. Ale co, co postać stworzę, to będę miał samouczek? Kurwa teraz. <laughs>
Here in Hystria lies our final destination. We'll have to part ways soon. Too soon, wouldn't you say? I seek the ancient ruins beyond that door. The slumbering ancient weapons will likely rise to its defense. Kill them all. This is my final request. I pray that you return to me unscathed.
Kurde, długo będzie gadać?
For my sake as well.
Aha, nie mam wyjścia, muszę ich napierdolić. Aha, nie ma tragedii z biciem. Szybka akcja i spierdalam, bo będę musiał to wyłączyć. A żem się wjebał w środek. Fajnie się gra. Tylko skille by się jakieś przydały. Jeju, kolejny filmik. Wstęp długi, ale gierka ogólnie spoko.
Finally, I've made it back, and with the key to break the Seal. Indeed, you were the key all along.
O, no to co, zdrajca jakiś czy co, kurwa. No prowadziłem ją, a ona ma wyjebane.
Travelers of distant times, take this body as your vessel. With this power, I can continue pursuing my charge.
Co teraz ona, ona będzie suką jakąś? <laughs>
Shocked I betrayed the trust you gave so easily. Sorry, but you should have known better.
No i spoko, dobra. No to tyle będzie, mordeczki, bo widzę, że tutaj szału nie ma. No z, z tymi filmikami trochę trzeba czasu poświęcić. Ja teraz będę wychodził. Widzimy, co to za giereczka, no i tyle, no bo co. Grać raczej to wcale nie będę, bo nie chce mi się płacić abonamentu za grę żadnego, nie? No to nara i tyle.